Cześć, witam Was serdecznie. E, mamy piękny, upalny dzień, a ja pomyślałam, że nagram dla Was haul lumpeksowy, tak, moi drodzy, haul lumpeksowy. Mm. Ostatnio mnie nie było, natomiast parę rzeczy mi się uzbierało i chciałabym się z Wami nimi podzielić. Dlaczego nagrywam tego typu filmiki? Po pierwsze, chciałabym Was zmotywować do chodzenia po tego typu sklepach, bo naprawdę możemy wynaleźć fajne perełki. Po pierwsze za grosze, po drugie niezniszczone i po trzecie możemy naprawdę kupę pieniędzy zaoszczędzić. Ja sama motywowałam się do szperania, chodzenia, odnajdywania różnych perełek w tego typu sklepach przez YouTube'a. Jak oglądałam te wszystkie zdobycze yy, na kanałach, to aż miałam ochotę i motywację od razu ruszyć w drogę i yy, szukać. Trochę czasu mi zajęło, nim za- nauczyłam się szperać, szukać. Natomiast dzisiaj naprawdę mam Wam do pokazania parę fajnych y, rzeczy, które kupiłam za bezcen, y, ponieważ to są rzeczy, które były kupione za kilogram w cenie dwanaście dziewięćdziesiąt, także nie podam Wam konkretnych cen, ale możecie sobie wyobrazić, że jest to naprawdę bardzo mało. E, czego ja szukam w lumpeksach? Głównie szukam swetrów. Dlaczego? Bo teraz moda jest na takie swetry, które bezproblemowo możemy znaleźć w lumpeksach, a w sieciówkach kosztują kupę pieniędzy. Niekoniecznie płacimy za jakość, tylko po prostu za to, że to jest sweter. osiemdziesiąt procent swetrów w sieciówkach to jest akryl, wiskoza. Ja szukam swetrów z dobrych jakościowo materiałów, głównie z wełny i z kaszmiru. I też takie mam Wam praktycznie tylko do pokazania. Są to swetry kupione za bezcen. Ja, jeżeli chodzi o sieciówki bądź inne sklepy, staram się nie kupować już swetrów, ponieważ uważam, że w lumpeksie naprawdę y, mogę znaleźć fajne perełki. A poza tym mamy lato y, i ludzie zazwyczaj idą, wiecie, na sukienki, na t-shirty, y, na jakieś marynarki. Natomiast jeżeli jest upał trzydziestostopniowy, to nie każdy chce kupować swetry, a właśnie teraz możemy najfajniejsze perełki upolować na ten sezon jesienno-zimowy dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące siedemnaście. E, także ja Was serdecznie zachęcam, mam nadzieję, że moje łupy również Was zachęcą. I co? I przechodzimy do oglądania. Pierwszy sweterek <laughs> tak naprawdę zachęcił mnie jego kolor.
I krój. Ponieważ to jest taki krój e, na ramię, słuchajcie. Wiecie, opuszczone e, ramionczka. Przepięknie wygląda. W kolorze takiego pudrowego różu. Akurat ten jeden, jedyny sweterek jest z akrylu, natomiast tak mi się bardzo podobał i jest, to jest nowka sztuka. Tu naprawdę się nic nie dzieje, nie jest zmechacony, kompletnie nic się z nim nie dzieje. Jest przepiękny, jest tak milusi, jest tak cudowny, że musiałam go wziąć, a że kosztował pewnie koło złotówki, to nie mogłam przejść koło niego obojętnie. I myślę, że będzie przepięknie wyglądał. Kolejny sweterek to stuprocentowy kaszmir. Proszę bardzo, prezentuje się tak. Szary, z tyłu ma kaptur. To niekoniecznie jest moja bajka, ale czasem szukamy czegoś wygodnego, co możemy po prostu przydziać na siebie i po prostu wyjść na przykład do sklepu. Jest oczywiście, jak to kaszmir stuprocentowy, przemilutki, również wygląda na niezniszczony. Tak się prezentuje, słuchajcie. Kolejny sweterek. Tutaj troszeczkę się wahałam, natomiast fajnie myślę, że będzie wyglądał jako taki sweterek oversize. Wiecie, spuszczony na jedno ramię. On, przepraszam, jest wygnieciony, bo jest ściągnięty z prania. Ale tak się prezentuje i jest duży. Tak, on jest duży, natomiast fajnie opada właśnie na jedno ramię. To jest taki, taki, taki luźny nieład, tak? Naprawdę mega wygląda. On jest tutaj e, trochę pomechacony. Natomiast to nic, bo po prostu e, zaraz się za niego wezmę. Bo wycinam, co mam powycinać e, i będzie jak nowy. Naprawdę przepiękny, fajny materiał. Także nic, tylko, e, tylko nosić, słuchajcie. Tu potrzebowałam t-shirt, potrzebowałam t-shirt, ponieważ ostatni tydzień spędziłam w szpitalu i ja nie mam dużych t-shirtów, e, więc po prostu wzięłam coś pierwszego lepszego. Mm, taki t-shirt z Primarka, Prime, <laughs> Primarka w koteły. Pudrowy róż też, nówka sztuka. Normalny t-shirt, słuchajcie, nic e, specjalnego.
Bluza. Bluza po domu, ponieważ ja takich rzeczy nie mam. Zbliża się jesień. Ja jestem zmarzluchem, więc potrzebuję takich rzeczy, a szkoda mi wydawać po prostu całą kasę, znaczy całą kasę, dużo kasy w sklepach na coś, co będzie mi służyło tak naprawdę po domu, bo ja na co dzień nie chodzę w bluzach. Pan Jeż z okularami, tak zwany kujon. Jest to większa bluza, rozmiar M. Natomiast uważam, że świetnie będzie wyglądała z firmy George. Taka, wiecie, no zakładamy do getrów i już jesteśmy tak naprawdę ubrani po domku. I cóż my tu mamy kolejnego? Kolejny sweter sto procent kaszmiru. Cardigan. Taki dłuższy, o, widzicie, długi, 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 długi. O, tak się prezentuje. Zaraz Wam tutaj zapnę jeden guzik, byście zobaczyli mniej więcej krój. O, są dziurki dwie. Ale to nic akurat. E, pójdę do krawca i on mi to pięknie zszyje. Nic nie będzie widać. Już nie takie manewry e, mieliśmy za sobą. I cóż tu mamy kolejnego? Kolejny stuprocentowy kaszmir. Golfik. Szary. Na zimę. Kurczę, wszystko mi leci. E, kolejny golfik kaszmirowy. Tak? E, w takim kolorze brązowym. Również sto procent kaszmir. I sweterek. Również sto procent kaszmirowy. Przewrócę, bo był w praniu. Ale pięknie pachnie. Kupiłam nowy płyn do płukania. Mark and Spencer. Nie mówiłam Wam firm, ale w dziewięćdziesięciu procentach to jest Mark and Spencer, ta wersja kaszmirowa. I on ma tutaj takie pojedyncze na środku dziury, ale to nic, bo ja już ten temat przerabiałam, szłam do mojego krawca, on mi przepięknie zszywał i tak naprawdę dziury były nie do zauważenia. To znaczy ja je widziałam, ale tylko dlatego, bo wiedziałam, gdzie są, natomiast Nikt z znajomych czy rodziny nie zwrócił w ogóle nigdy na to uwagi. Także zobaczcie, taki beżowy, piękny sweterek. On jest w rozmiarze L, więc będzie dla mnie troszeczkę luźniejszy. Ale to super, już nie mogę się doczekać, jak założę z dżinsy w normalnym rozmiarze i wpuszczę ten sweterek. Będzie przepięknie wyglądał. Przepięknie i... Przepraszam. Przepraszam, ale mi tutaj spada wszystko. I ostatnia zdobycz. sto procent bawełny. Nie wiem, co to jest za sklep, bo matka, matka jest wyciągnięta. Tu są takie guziczki. Sweter w paseczki marynarski. Świetnie wygląda. Jest również bardzo fajna. Będzie świetnie wyglądał. Ja uwielbiam paski. E, paski to moja miłość. Także jak widzicie, e, kupiłam za tak naprawdę może pięćdziesiąt złotych te wszystkie swetry, które są warte myślę, że koło tysiąca. Umówmy się, ale mm, kaszmir w sklepach jest bardzo drogi. Te rzeczy tak naprawdę są niezniszczone, tylko dwa sweterki mają e, dziurę, ale dla mnie to nie jest problem. Naprawdę to nie jest problem, bo te dziurki są minimalne i wystarczy je delikatnie, delikatnie zaszyć i nie będzie śladu. Będą przepięknie wyglądały zimą, będą mnie cudownie otulały, będzie mi w nich niesamowicie ciepło, kosztowały bezcen, a w sklepie bym zapłaciła za nie fortunę, także naprawdę, jeżeli macie gdzieś w pobliżu u siebie lumpeks, idźcie, poszperajcie, poszukajcie fajnych zdobyczy, a myślę, że naprawdę będziecie zadowoleni. Ja jestem i to samo polecam Wam, także e, może ten haul nie był za bardzo urozmaicony, ale tak jak mówię, ja w okresie letnim e, głównie szukam e, w tego typu sklepach swetrów, mm, ponieważ wiem, że na nich można naprawdę bardzo dużo pieniążków zaoszczędzić i no, mamy przede wszystkim super jakość, a te rzeczy są niezniszczone. Mm, także, także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zostawcie kciuka w górę, ponieważ jeszcze jestem w dwupaku i zapewniam Wam, że, że jeszcze będę chodziła po lumpeksach, póki mam czas i mam siłę. Także na pewno jeszcze takie haule na moim kanale się pojawią nieraz. E, I mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, także było mi bardzo miło. Do zobaczenia.